Rundzie pistoletowej od razu zrobiło się ciężko, bo jedynym defensorem został Aleksi, który ma bardzo duże problemy indywidualne. Wczoraj widzieliśmy jego wielką niemoc na Daście. No teraz zobaczymy, czy reszta drużyny jeszcze o cokolwiek tutaj zawalczy. Dwóch zawodników od Templi, jeden od Respa CT, natomiast m0NESY już z kolejną eliminacją trafił również Snax i zostaje tylko JL.
Głodny tego sukcesu. Tymczasem Aleksib, no to absolutnie nie mogło Snaxa zaskoczyć. Snax błyskawicznie z drugą eliminacją w tym meczu. A zatem dobry początek, chociaż pamiętajmy, że ekipa CT rozgrywa tutaj rundę ekonomiczną. Teraz wyjście rampą. Gotowy jest Niko, Niko, raz, dwa, trzy i koniec gry. Snax, jeszcze jedna eliminacja na koniec tej rundy, a więc Snax rozpoczął, Snax zakończył w międzyczasie Ekoski dla Niko i ten bardzo zadowolony.
Ale teraz jeszcze trafia b1t, próbuje się mierzyć z rywalem im. Snax mocno poobijany po zdobyciu tej eliminacji. No i dwóch zawodników od Ronda wiedzą, gdzie będzie wchodził b1t, bo ten fragował. JL również z eliminacją, szybko kasuje go Malbs i Snax, ależ pozycja, ależ pewność po stronie Janusza. O, jest zadowolony, ale widać, że taka sportowa złość w tym momencie buzuje po stronie prowadzącego G2.
No.
Zagrożenia ekipy Navi w tej piątej rundzie. Trafił teraz Snax, no musiał się uaktywnić przy Red Roomie, bo czas uciekał. m0NESY dopala pozycję obitego Wonderfula, sam jednak ucierpiał, ma tylko 2 HP. No wie, że tutaj mogą jeszcze polecić granaty, także ucieka na kilka chwil snajper ekipy G2. Snax też skorzysta z tego czasu, dołączy do kolegi. Dwójkowo będą wychodzić od maina zawodnicy G2. To teraz czas, by zregrupowała się również ekipa Navi. B1t pozostanie przy rondzie. No szkoda, że nie udało się go złapać podczas samego wejścia od maina, bo tam na pewno była na to okazja. Ale teraz co zrobi b1t, co zrobi Aleksi? Boi się jeszcze prowadzący Navi, że Snax w ostatnich sekundach będzie od Red Roomu zachodził, ale już duet zawodników G2 blisko BS-a.
O, m0NESY z trafieniem i teraz 15 sekund, b1t był obity i pytanie, w którym momencie wychyli. Ach, Snax na tej pozycji był zaskoczeniem. Nie spodziewał się tego b1t, był przekonany, że po tym fragu dla snajpera Snax wyłoni się z respa, a właśnie zza skrzynki, jak duch wyłonił się Snax, by zdobyć ostatniego fraga w rundzie i co za tym idzie, tego klacza możemy zapisać na konto Snaxa, on przecież...
Przyszłość może przynieść trochę inne rozwiązania. Teraz czekamy, G2 już przygotowane ze zmyłką pod bombsite'em B. Tutaj jest Snax, jest także Niko, a trzech zawodników w mainie pod bombsite'em A, także kolejny ciekawy pomysł G2.
No i zobaczmy, bo Snax podchodzi, tam będzie snajper, ale Snax po raz kolejny, ależ wchodzi na bombsite B jak do siebie, chociaż dwójka, trójka. Terrorystów atakuje bombsite A, to przecież czasu nie ma, muszą wejść pod BSA. A więc tylko m0NESY, och, mimo tych dwóch fragów Snaxa na bombsite B, mimo takiej przewagi, 5 na 2 przecież. No to nie było czasu na cofnięcie i Snaxa fragi na bombsite B niewiele znaczą. Zawodnicy C... Ale to Nie będzie takie proste, bo kontrolę mają zawodnicy CT. Sprawdzili błyskawicznie, co się dzieje pod bombsite'em B. Tam nikogo nie namierzyli, stąd szybka reakcja. Jest odpowiedź od Snaxa, ten przebiegał w stronę Templa. Jeszcze Snax na pełnym flashu szukał tam okazji.
Ale to starcie, 6 spotkań oficjalnych rozegranych i 6 zwycięstw ekipy Navi w ostatnim roku. A teraz, oj, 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 ale się tutaj zakręcił b1t. Gra bardzo agresywnie w tych ostatnich rundach, natomiast teraz Janusz był na to gotowy. Na Donacie, ale też pewnie nie był tam ustawiony cały czas. No i jest ten atak, jest to wejście. Na razie jednak trafił JL, m0NESY wykasowany, ale Malbs Snax, Malbs po raz kolejny. Oj, ten digielek, tak jak w ekipie M80, tak teraz w G2, działa perfekcyjnie.
No i teraz nie może w to uwierzyć. Malbs wykorzystuje timing, by przejść w stronę bombsite'u B, by tem dołączyć do kolegów. Od pleców długo zachodzi to wszystko, b1t jeszcze Malbs, 38 HP, niecelny strzał Wonderfula, ale Malbs też nie chce dać się zestrzelić. Gra na czas, tu niewiele brakowało, a Niko miałby pecha. Chociaż zegarek bomby tyka, połowa czasu już za nami. Wonderful od respawn z Diglem w ręku, ale Niko z karabinem tu nie odpuści, chociaż b1t jeszcze walczy, jeszcze próbuje. B1t zostaje sam, złapie bombę na raz, tu Nate, ale troszkę za plecy, chociaż to bez znaczenia, bo odsłonił się b1t pod celownikiem Snaxa, który rozgrywa naprawdę dobre spotkanie. Za tym smokiem jeszcze czai się JL, wraca Snax, odcinany smokiem, Niko w respie, Niko daje sobie radę, ale terroryści coraz bliżej. Snax też już szuka miejsca dla siebie, Snax z trafieniem. On tuż, tuż za smokiem, tu jednak blisko Aleksib, który wchodził na łok. Widziałem sugestię czatu, by może Snax strzelił jakąś lepę m0NESY'emu, by ten się obudził, ale boję się, że jakby Snax strzelił lepę m0NESY'emu, to ten by się obudził dopiero w Counter-Strike'u 3, więc może lepiej nie ryzykować.
Oj.
Po prostu dobytek młotów, liczę, że m0NESY w końcu zacznie fragować.
No nie ma chyba stand-ina G2 po swojej stronie. No Taz oczywiście, ale nie wiem, czy chciałbym, żeby Taz sięgał za snajperkę w trakcie tego spotkania, gdyby m0NESY był niezdolny do dalszej walki. Także może lepiej nie w tę stronę, a Snax, proszę, on wie, w jaką stronę uderzyć. Znowu agresywne podejście mainem. Ostatnio nikt tego nie sprawdził, więc Janusz stwierdził, no to co, robimy to po raz kolejny i tym razem wyszło świetnie.
Ja myślę, że teraz Snax to w ostatnich rundach ma flashbacki z Gamer Legion pod tytułem jak ja czegoś nie zrobię, to nikt nic nie zrobi. Dlatego Snax postanowił wziąć sprawę w swoje ręce. No właśnie, być może taka runda kapitana jest potrzebna, by pokazać, że wszystko jest okej. Przegraliśmy kilka rund z rzędu, jasne, ale wciąż wiemy, co robić.
Nie zmieniał pozycji, ale też nie był przekonany, nie wiedział, jak będzie ta runda wyglądała po stronie Navi. Teraz jak to rozpoczyna świetnie G2. Agresja Niko, wyjazd z rampy po fleszach, przy wsparciu Snaxa. Ten duet gra świetnie. To chciał zrobić coś więcej, dołożyć kilkanaście procent do tego, co normalnie by w takiej rundzie zagrali.
Ale teraz może być niebezpiecznie, chociaż trafienie ważne dla Snaxa, wytrzymał to starcie z JL-em. Jasne, możesz wygrywać rundę w pojedynkę, ale mecze wygrywa drużyna. Tymczasem Hunter, Snax po jednym fragu. Snax jednak wykorzystuje troszkę przestrzeni. Robi to Drespa, Snax przed szansą, jest eliminacja, chociaż bardzo mocno ucierpiał Janusz.
O rany, no zobaczymy, do którego roku życia Taz będzie przy Counter-Strike'u. Tymczasem trafienie Malpsa. O, jeszcze jedno ma Malps z hat-trickiem. Co prawda jeden frag na koledze, ale ważne, że ten rush na bombsite B to teraz rozwiązanie problemów. Gdzie to jeszcze Malps na flashu, ależ pojechał! Nie no, na wrotkach Malps dokłada fraga. Malps w tym momencie no 4 fragi, jakby nie patrzeć. Jak ustrzeli Ima, to będzie ace. No tak można mu dodać tego jednego fraga, którego zdobył na Hunterze, poświęcił partnera, ale czasami trzeba. Im 59 punktów życia sam na 4, ale to wszystko
No i m0NESY namierzony. Chyba nie ma tu miejsca na retake, chociaż Snax jeszcze z eliminacją. I jeszcze Niko zaskakuje.
się. Jest od wentów jeden z zawodników. Tu jeszcze Snax pokazywał się w wentach, ale też poczeka na Malpsa, by ten pomógł mu zająć pozycję, by ten wcelował się zapewne za chwilę w gniazdo. Poleciały flesze, niewiele widzi Wonderful, chociaż teraz Wonderful znakomicie reaguje. Snax 1 na 2, Snax z jednym trafieniem, no i wie obicie. Bit agresywnie, Snax miał swoją szansę, ale niestety nic z tego, ta runda 3 na 2 wygrana przez, czy właściwie 2 na 3 wygrana przez Natus Vincere.
Szkoda
Tego kola, tak, za ten powrót na bombce dolnej jeszcze JL, który fejkował. Ale na razie misji. Ach, są granaty tutaj Snax bardzo blisko, czai się sprytnie ustawiony Snax. I on zdobywa pierwszą eliminację, leci flash na niego, ale Snax już wszystko widzi. Snax szukał kolejnego fraga, ale to Aleksib. On znalazł eliminację.
taką bronią, ale misja na pewno im lubi. A teraz Niko jakby spetryfikowany, zatrzymany w miejscu, ale no, na pewno nie powiemy tego o Hunterze, Snaxie. Snax po raz kolejny dwójkowo rozgrywa to ekipa G2 w bombsite górnym. I Malps dołącza do imprezy w doskonałej chwili. No, jeżeli chodzi o G2 pod bombsite'em górnym, widzimy Snaxa rozbity w tym momencie. A tak połowicznie ten smoke, nikogo nie widzi, ani on, ani m0NESY. A zaraz wysypie się stąd ekipa Navi, natomiast reakcja Snaxa świetna.
Ładnie wtedy poszuka opcji. Oj, nietrafiony palak, także tutaj Snax może być bezpieczny. Wonderful wychodzi, ale teraz jest niespodzianka, bo Snax dokłada fraga. Jeszcze dorzucony smoke na drzwi, Snax nie spieszy się, a JL, no cóż, te sekundy upływają, a Snax i tak będzie w stanie. No już tak zniecierpliwiony był mocno JL, nie wytrzymał, a Snax skarcił go błyskawicznie, to staje sam w klaczu 1 na 3. Aleksib zapewne wyjdzie jako pierwszy, oj, ten timing będzie niebezpieczny, Snax z trafieniem. Wonderful jeszcze od strony maina, no i zachodzi to wszystko bit. Czas, czas, bo ależ ten smok już schodzi, no i Snax nie da rady, a zatem jest zwycięstwo na Nuke'u. No tutaj Navi było bezwzględne.
Tutaj wykona się atak.
No, to musi zdobywać eliminację. Oj, ten palak nieprzyjemny Snax wyłania się spod tego ognia. Snax wyeliminowany i wszystko w rękach Niko. To jeszcze Malbs z podniesionym makiem i Wonderful zostaje sam. Ten z eliminacją z bombą na plecach. Wonderful jeszcze chce walczyć, ale był Snax od strony wnęki, od długiej, a więc jest runda Force wygrana przez Navi, przez G2, przepraszam, oczywiście. Jak istotna będzie gra Monesiego, że ta jego AWP ona musi chodzić, jeżeli G2 chce nawiązać walkę na Natus Vincere. A ten uśmiech Taza znam. Doskonale. Ten uśmiech u Taza widziałem nie raz, ale to nie jest uśmiech pozytywny, to jest taki uśmiech, który wyraża bezradność. Chociaż teraz dobry najdę na środek. Jest jeszcze frag zdobyty. Niko jeden.
Już zaczynamy ostatnią rundę przed zmianą stron. Trafienie od Monesiego. Nie było tych granatów, nie było tego sprawdzenia od Navi. Też Snax trafia na bananie, co utrzymuje o pewną pozycję naszego zawodnika na tej miejscówce.
No jeszcze skany. Tutaj granat dorzucony przez zawodnika CT i chce go wykorzystać b1t, by przebić tego smoka. No, słuchać Snaxa w smokach nie jest łatwo i Snax po raz kolejny. Widzimy, jak zdenerwowany jest Niko. On też pośmiertnie stara się pomagać Snaxowi na prowadzeniu. On też ma jakieś swoje pomysły. On też przecież jest doświadczonym zawodnikiem na Inferno. Tutaj Snax niekoniecznie lubił grać, a Niko jak najbardziej, więc może Niko ma jakiś pomysł, jak wtedy prowadzić ten zespół do zwycięstwa. Flash na Wonderfula, ten niewiele widział, chociaż i tak obrywa m0NESY, ale frag dla Snaxa i przyspiesza agresywnie, no i odwrócony plecami Hunter. Tam zabrakło chyba jakiejś informacji o tym, że jest ten smok na środku, że mógł ktoś podejść. Trafienie Snaxa jednak, tu jeszcze jeden z zawodników, ale pozycja Aleksiego powinna być znana przez Snaxa. Tak mi się wydawało, że tam uciekał Aleksib i właśnie na niego poluje Snax. Jeszcze poczekał na granaty, poczekał też na flesza, a
Navi triumfuje.
no niestety Mercedes rozwalony. Jechał do celu, ale niestety nastąpiła kraksa na ostatnim zakręcie.